Cześć, z tej strony Kenneth, witajcie na kanale GraczWatch. Dziś będę zajmował się recenzją Star Wars Battlefront w wersji na PlayStation 4. Jeżeli podobają wam się moje materiały, zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę i wpadnijcie na mój kanał, może nawet go zasubskrybujecie. No dobrze, załóżmy, że gracie już wystarczająco długo w gry wideo, żeby znać zasadę, że gry na podstawie filmów to totalne gówno, na które tak naprawdę nie warto wydawać pieniędzy, na które nie warto czekać i których nie warto recenzować, chyba że po to, żeby się z nich śmiać. Jednak jak w przypadku każdej reguły, zresztą wiecie sami, są zawsze jakieś odstępstwa. Takim odstępstwem jest Star Wars Battlefront, gra, która w swoim wyglądzie, w swoim klimacie, w swoim odczuciu czy wczuciu w świat Gwiezdnych Wojen nie ma sobie równych. DICE po prostu przeszło samych siebie, tworząc skany autentycznych rekwizytów, które były wykorzystywane w oryginalnych filmach i otrzymujemy właśnie to, niesamowicie wyglądające modele postaci, niesamowicie wyglądające modele broni, niesamowicie wyglądające, klimatyczne, piękne mapy i oczywiście do tego wspaniałą ścieżkę dźwiękową, która replikuje absolutnie chyba każdy odgłos, jaki możemy sobie wyobrazić z oryginalnych filmów. DICE, łącząc te dwa elementy, czyli wspaniałą grafikę i niesamowitą dbałość o szczegóły, stworzyło coś wyjątkowego, najbardziej wierny, najlepiej odwzorowany tytuł związany z Gwiezdnymi Wojnami. Jednak po spędzeniu naprawdę sporej ilości czasu z tą grą mogę w 100% stwierdzić, że obsesyjna koncentracja DICE na szczegółach związanych z oddaniem jak najwierniejszej wizji Gwiezdnych Wojen pociągnęła za sobą spore koszty w postaci niewielkiej ilości zawartości, którą dostajemy za 239 zł. I uwierzcie mi, naprawdę mam na myśli małą ilość zawartości. 12 map, które znajdują się na 4 różnych planetach, 11 typów broni, tylko 11 typów broni, o ile dobrze policzyłem, i tylko 24 albo 26 kart, które są elementami dodatkowego wyposażenia, które możemy wykupić za zdobytą kasę i się w nie wyposażyć. I już nie mogę się doczekać, aż w komentarzach wyskoczy ktoś niesamowicie zadowolony z Battlefronta i napisze mi: Kenneth, przecież EA daje darmowe mapy, darmowe starkardy i będą jeszcze inne dodatki. Słuchaj, jeżeli takie ochłapy cię satysfakcjonują, to bardzo dobrze, jednak większość osób doskonale wie, zwłaszcza jeżeli czytają coś o tej grze, że najważniejsze, najfajniejsze dodatki będą w Season Passie, który kosztuje tyle samo co gra. I w Season Passie otrzymujemy 4 dodatki w ciągu roku, w których będzie się znajdowało 20 elementów ekwipunku. W tym się znajdują zarówno karty, jak i bronie, więc będzie tego po prostu tyle, co kot napłakał. Dostaniemy 4 bohaterów, więc będzie to jeden bohater na każdy pak i 16 map, które będą rozmieszczone na bliżej nieokreślonej ilości planet. Oczywiście mogę jeszcze wspomnieć o 4 dodatkowych ekscytujących trybach rozgrywki oraz fakcie, że jeżeli zakupię Season Pass już teraz płacąc za grę i Season Pass ponad 500 zł, to dostanę dostęp do tych wszystkich dodatków chyba tydzień albo 2 tygodnie wcześniej i unikalną emotkę First shot czy shoot first? No, ale jestem pewien, że znajdą się osoby, które będą się cieszyły z tej animacji, której tak naprawdę nikt nie ogląda, bo nie ma na to czasu. Słuchajcie, powiem wam, że nie miałbym najmniejszego problemu z zawartością gry podstawowej. Te 12 map, które są w wersji podstawowej, są naprawdę genialnie zaprojektowane. Wyglądają oszałamiająco. Endor wygląda jak faktyczny pieprzony Endor z tymi wszystkimi gigantycznymi drzewami, wioską Ewoków gdzieś tam w górze. Wszystko wygląda po prostu genialnie. Każda z planet wygląda fenomenalnie i wygląda jak planeta właśnie z Gwiezdnych Wojen. Nie jakiś tam wielki kanion, w którym coś tam kręcili, nie jakieś Amazonia, dżungla. Endor to Endor, Tatooine to Tatooine, Sullust to Sullust. Każda z tych planet ma po prostu genialnie opracowaną identyfikację wizualną. Nie ma możliwości, żebyście którąkolwiek z nich pomylili, zwłaszcza że są zupełnie od siebie różne. Więc skoro podobają mi się mapy, grafika, muzyka, klimat, dbałość o szczegóły, to na co narzekam? No narzekam na rozgrywkę, która mimo że jest naprawdę solidna, strzelanie, skakanie, animacje, to wszystkie rzeczy są naprawdę spoko. Jednak rozgrywka, chyba DICE dogadało się jakoś z Electronic Arts, aby stworzyć tytuł, który miał być jak najbardziej przystępny dla wielu graczy. Przez to gra faktycznie jest przystępna, bardzo łatwo ją podnieść, bardzo łatwo zacząć grać, ale przez to brak jej głębokości, brak jej tego czegoś, co mamy na przykład w Battlefieldzie czy w Call of Duty. Chcemy grać kolejny mecz, chcemy odkryć coś konkretnego, chcemy odkryć coś więcej. I nie zrozumcie mnie źle, pierwsze 15, 25, 35 godzin ze Star Wars Battlefront to prawdziwa magia, prawdziwa radość z każdego meczu, z każdej chwili, którą doświadczacie, z każdego zajebistego ujęcia, kiedy X-Wing goni się z TIE Fighterem nad waszymi głowami. To wszystko jest po prostu z absolutnym nerdgazmem, który niestety mija dosyć szybko, jak na grę nastawioną tylko i wyłącznie na rozgrywkę sieciową. Nie rozumiem też za bardzo logiki działania DICE. Z jednej strony stworzyli grę niesamowicie przystępną, w którą absolutnie każdy może zagrać, każdy może podnieść pada i bawić się świetnie. Z drugiej strony stworzyli tryby, które wymagają taktycznej koordynacji działań po to, aby osiągnąć w nich zwycięstwo. Rozumiecie tutaj pewną rozbieżność, kiedy trafiacie do trybu, w którym gra 40 osób, z czego około 20-30% to dzieci lub osoby bardzo młode, które po pierwsze wstydzą się użyć mikrofonu, a po drugie tak naprawdę cieszą się, że latają, robią piu, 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 piu i bzz, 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 bzz. I tak naprawdę wygląda tak całkiem spora ilość meczy, zwłaszcza w supremacji, zwłaszcza w ataku na AT-AT, gdzie tak naprawdę garstka graczy koncentruje się na wykonywaniu faktycznych celów, a reszta gania się po mapie, strzelając do siebie z laserów i goniąc się ze świetlnymi mieczami, jeżeli uda im się zebrać power-up superbohatera. Sytuacja zmienia się na znacznie korzystniejszą w godzinach popołudniowych, wieczornych i nocnych, kiedy to starsi gracze już wrócą z pracy, wypiją piwko i znajdą chwilę na to, żeby zagrać na konsoli. Wtedy wasze doświadczenia z rozgrywki mogą być zupełnie inne niż te, które będziecie mieli w godzinach przedpołudniowych. Co prawda przed południem o wiele łatwiej ustrzelić wroga, ale po południu satysfakcja z rozgrywanych meczy, zwłaszcza jeżeli mamy zgraną ekipę po naszej stronie, jest o wiele wyższa.
Co prawda gra udostępnia tryb dla jednego gracza, nawet split screen na jednej konsoli, co tak naprawdę nie jest niczym popularnym w dzisiejszych czasach, więc chwała za to DICE. Mimo to gra zachowuje świetną płynność, bardzo dobrą grafikę, ale tak naprawdę jeśli chodzi o zawartość dla pojedynczego gracza, nie ma tu absolutnie nic. Jedynie misje treningowe oferują jakąś szczątkową fabułę i pokazują, jak zajebiście mogłaby wyglądać kampania w tej grze. I tak, nawet grając z najlepszym kumplem, który siedzi na drugim końcu Polski lub nawet w Anglii, poczujecie w pewnym momencie monotonię. Mimo tego, że gra jest fajna, gameplay jest solidny, odgłosy genialne, mapy piękne, to będziecie mieli wrażenie, że tak naprawdę można zagrać w coś innego, co będzie miało w sobie więcej różnorodności. DICE tutaj niestety nie pochwaliło się zbytnio, jeśli chodzi o zawartość i to jest bardzo przykre, bo ta gra ma niesamowity potencjał. Jednak na chwilę obecną nie warto jej po prostu kupować. 239 zł to jest cena, która nie odpowiada zawartości tego tytułu. Jeżeli jeszcze doliczycie do tego dodatkowe 200 chyba 9 zł czy 220 zł za pakiety DLC, w których dostaniemy tak naprawdę chyba 4 planety na każdej po 4 mapy, to jest naprawdę mało, a kwota za to jest gigantyczna, niemal astronomiczna. I naprawdę o wiele bardziej opłacalne byłoby teraz kupienie chyba Battlefielda 4, który jest w naprawdę genialnej cenie razem z wszystkimi DLC-kami. I mimo że Star Wars Battlefront oferuje aż 9 trybów rozgrywki, to tak naprawdę liczą się 3, może 4. Najważniejszy to jest oczywiście Supremacja, który jest najpopularniejszym trybem. Zaraz potem jest atak na AT-AT i oczywiście Eskadra chyba się nazywa ten tryb, walki powietrzne. Te trzy tryby mają najwięcej przysłowiowego cukru w cukrze i tak naprawdę inne tryby, mimo że znajdziecie w nich graczy, to nie dają tyle satysfakcji z rozgrywki. Przypominają bardziej standardowe tryby, które możemy znaleźć w innych strzelankach. A nie po to kupuje się grę ze świata Star Wars, żeby grać w tryby przypominające Deathmatch czy Capture the Flag. Chcemy tutaj czuć klimaty bitwy o Hoth, bitwy na Endorze, chcemy czuć klimat Star Wars i tak naprawdę tylko te trzy tryby dają nam to w największym procencie. Już teraz, w momencie, kiedy gra miała premierę tak naprawdę niedawno temu, część moich kolegów, którzy są naprawdę fanami Gwiezdnych Wojen i to fanami do tego stopnia, że w momencie, kiedy polskie kina rozpoczęły przedsprzedaż biletów na grudniową premierę Przebudzenia Mocy, oni już te bilety kupili, już je mają, postanowili odsprzedać Star Warsy, ponieważ tą grę będzie się opłacało kupić w momencie, kiedy spadnie do poziomu ceny, nie wiem, 80 zł za grę i 80 zł za dodatki. Wtedy to będzie miało sens, wtedy ta zawartość będzie warta swojej ceny. Na chwilę obecną tylko fani, tacy jak ja, tacy jak moi kumple, kupili tą grę, pograli w nią i doszli do wniosku, że sorry, ale tu ciągle robimy to samo, zawartości nie jest za wiele, różnorodności też nie jest za wiele. I tymi słowami zakończę tą recenzję. Mam nadzieję, że wam się podobała. Czekam na waszą opinię w komentarzach. Pamiętajcie, żeby wpaść na mój kanał, może dacie suba, może nie, kto wie. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia lub usłyszenia w kolejnym. Cześć!